Yeah, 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 we gonna celebrate. Yeah, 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 I just can't wait. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 we gonna celebrate. Witajcie, kochani, oto ja, Grześ, Super Zbieracz Lublin, Super Zbieracz YouTube Show 2014. Uważam za rozpoczęte. Kochani, nadchodzi niesamowity rok. Witam kolegę, witam. Nadchodzi niesamowity rok 2014. Grześ Super Zbieracz po raz ósmy przybywa na teren. Moi drodzy, popatrzcie, koleżanka, witam, witam. Jestem z wami. Ja już przybyłem na teren, jestem gotowy do akcji. Kochani, ten ósmy rok, niesamowity ósmy rok ze mną na terenie będzie jeszcze bardziej wyjątkowy, jeszcze bardziej spektakularny. Niech się dzieje, kochani, niech się dzieje. Ja, Grześ Super Zbieracz, jestem już na terenie. Przybyłem i działam, działam, witam, witajcie, jak oczekujecie, cześć, witam, jak oczekujecie ten niesamowity rok, powiedzcie, czy będzie fajnie, czy będzie...
Super!
Będzie super. Kolego, powiedz, jak spędziłeś wakacje, czy jesteś zadowolony, jeszcze raz, jest moc.
Jest moc, jest zadowolenie.
Bardzo się cieszę. Kolega już na rowerze, wspaniale. Ja już się nie mogę doczekać, jak zobaczę was wszystkich tu na rowerach. Nasze rowery miejskie już są na niektórych ulicach.
Dokładnie, już są.
I każdy ramię w ramię z Grzesiem Superzbieraczem będzie na trasie.
Będzie dużo pracy.
Grzesiu, niech moc będzie z tobą.
Będzie dużo pracy. Bardzo koledze dziękuję, naprawdę. Super Zbieracz YouTube Show, dzięki.
Super zbiory.
Super Zbieracz YouTube Show 2014 z wami. Naprawdę, jest fantastycznie. Dzięki, dzięki, do zobaczenia. Ja, Grześ Super Zbieracz, jadę dalej. Niech się dzieje. 2014, niesamowity rok. Jadę dalej. Popatrzcie, kochani, popatrzcie, teren czeka. Teren czeka na was. Ja czekam, będę z wami każdego wieczora, każdej nocy, tutaj w ogniu walki. Niech się dzieje. Witam kolegę, witam Super Zbieracz YouTube Show. I ja, Grześ Super Zbieracz. Witam, jest moc, naprawdę. Kolega widzę zachwycony, tak się cieszę.
Sezon rozpoczęty.
Sezon rozpoczęty, ósmy rok, powróciłem. Naprawdę jest fantastycznie. Dziękuję za spotkanie, przesyłam power.
Powodzenia w nowym sezonie.
Dziękuję. Cześć. Kochani, 2014, Grześ Super Zbieracz i popatrzcie, teren czeka, ławeczki, murek, teren. Witam, cześć.
Wszyscy czekamy, czekamy na rozpoczęcie sezonu. Tutaj koledzy, koleżanki już są w terenie. Niektórzy tutaj są i już robią poprawki. Niektórzy przyszli odpocząć. Ja, Grześ Super Zbieracz, już od paru dni jestem na terenie. Zaglądam tutaj, działam, działam ostro i naprawdę każdej nocy i wieczora jest fantastycznie. A więc tak, moi drodzy, ja szykuję się do akcji. Jedziemy dalej, jedziemy dalej. Pozdrowienia dla koleżanek. Cześć, cześć. Popatrzcie, kochani, niech ja tu spojrzę, czy coś w ogóle jest. Popatrzcie, jeszcze nie ma nic, bo ja nawet nadal na was czekam. Jeszcze nie ma października, jeszcze dopiero zbliża się koniec września, a ja już jestem i czekam na was. Popatrzcie, kochani, AOS pięknieje, popatrzcie, wszystko na was czeka, panowie pracują dzielnie. Panowie mają przerwę i wracają zaraz do ostrej pracy, tutaj, na dobro wasze, żeby wam było tutaj dobrze, żebyście byli tu zadowoleni. Panowie działają. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Jest moc! Popatrzcie, jak fajnie. Panowie się starają, ja się staram i zapraszam do Lublina. Przybywajcie, Lublin i ja, Grześ Super Zbieracz, czekamy na was. To będzie niesamowity rok, 2014 na 15, niesamowity sezon. Ja po raz ósmy powrócę na teren i będę z wami do końca. Moi drodzy, jedziemy dalej, jest power! O. Niesamowity teren, niesamowity sezon, będzie się działo, witam serdecznie, będzie się działo, będzie wspaniała akcja. Kochani, pamiętajcie, w 2014 roku na 15 ja jestem do dyspozycji. Moja komórka 516 801 958. Ja niczym Batman, niczym brat Supermana przybędę do ciebie, przybędę do ciebie, ogarnę wszystko, ogarnę kryształy, ogarnę puszeczki, przybędę do ciebie do pokojów, przybędę do ciebie na stancję, przybędę do ciebie wszędzie tam, gdzie Grześ Super Zbieracz będzie potrzebny. Wystarczy tylko zadzwonić albo dać wiadomość na Facebooku. I ja przybywam, czy to dzień, czy to noc, jestem gotowy do akcji. Niech się dzieje! Moi drodzy, Super Zbieracz YouTube Show 2014. Jedziemy dalej! Jest moc! Yeah, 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 we gonna celebrate, yeah, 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 I just can't wait, yeah, yeah, yeah. Super Zbieracz YouTube Show 2014. Witajcie, kochani. Witam serdecznie wszystkich na terenie. I jadę, jadę dalej. Pokażę wam jeszcze coś Co na was tutaj czeka. Pokażę wam coś, co Lublin przygotował na wasz powrót. To oczywiście jestem ja, Grześ Super Zbieracz, Miasto Lublin i ja. Zapraszamy. Będzie ostro, będzie fantastycznie, będzie super. Grześ Super Zbieracz zaprasza do Lublina i niech się dzieje, moi drodzy, niech się dzieje i niech to miasto Lublin będzie z mocą. Popatrzcie, ja już przybyłem. Witam serdecznie, witam, to ja, Grześ Super Zbieracz. Popatrzcie, kochani, rowery już czekają na was. Witam panów. Jest moc! Panowie już szykują. Rowery lubelskie, rowery miejskie, popatrzcie, kochani, wy nawet nie wiecie, co na was tu czeka. 2014, Grześ Super Zbieracz i te rowery miejskie, będziemy ramię w ramię jechać po ulicach miasta. Będziemy ramię w ramię działać razem. Ja już się nie mogę doczekać. Popatrzcie, panowie już pod Grzesiem wykańczają tutaj wszystko. Popatrzcie, panowie się starają, żeby było fantastycznie. I proszę panów, czy panowie są zadowoleni, czy jest super w tym mieście?
Jest moc!
Witam, jest moc, dokładnie. Naprawdę podziwiam panów pracę, tyle punktów, tyle pracy wykonanej i to wszystko tutaj w Lublinie, żeby było dobrze, żeby się... Słucham?
400% normy.
400% normy, popatrzcie, panowie się starają, jakże jest siła. Popatrzcie, pan z młotem, jest moc! Podziwiam, naprawdę. Jest super, jest fantastycznie. Miasto Lublin i ja, Grześ Super Zbieracz, czekamy na was. Niech się dzieje. Rowery miejskie już stoją.
Może pan jeszcze by skorzystał.
Ja będę korzystał, oczywiście, jak najbardziej. Dziękuję za propozycję. Ja zarejestruję się w systemie już niedługo. A teraz zapraszam was tutaj, do Lublina. Grześ Super Zbieracz czeka na was. Niech ten październik, niech ten niesamowity sezon będzie wyjątkowy. Moi drodzy, ja ruszam dalej. I pamiętajcie, nadeszła era superbohatera. Jestem z wami. 516 801 958. Grześ Super Zbieracz pozdrawia pana w samochodzie. Niech się dzieje, kochani. Ja zapraszam. Lublin 2014, 8 rok. Ja powróciłem i czekam na was. Kochani, Super Zbieracz YouTube Show 2014. Ja, Grzegorz Super Zbieracz Lublin. Numer 1 działacz w ochronie środowiska. Numer 1 działacz tutaj w Lublinie. Numer 1 działacz lepszą planetę, czystszą ziemię i wspaniały, czysty teren na terenie Lublina. Kochani, lepiej być nie może. Ja powróciłem. Wy przybywajcie. Jest moc!